O.
Czy nie możesz tutaj posprzątać w tym studiu na litość boską?
Dobrze.
Dobrze.
Tak.
Więc, moi drodzy, dzwonimy do naszego gościa. Nie ukrywam, że ty będziesz miał więcej możliwości porozmawiania, ponieważ macie wiele wspólnych tematów.
Dobrze. Dobrze. Halo, halo.
Halo. O, widzę was. Dzień dobry.
Widać nas?
Cześć, dzień dobry, witam, witam serdecznie.
Poczekaj, poczekaj, zaraz się przyłączymy specjalnie. Okej. Widać nas teraz?
Ale jaki mamy, Robson, ładny obraz dzisiaj na Skype'ie. Cześć, malutka, hejka!
No, to są moje dziewczyny, słuchajcie.
Cześć, dziewczyny!
Bardzo, bardzo chciały zobaczyć generalnie, jak cała impreza wygląda. To jest Maja, Zuza, pokażesz się.
Cześć, Maja.
Obiecały, że będą siedziały cichutko. Pomachaj.
Cześć, dziewczyny! Hejka, cześć, cześć! A Misiu jak ma na imię? A Misiu jak ma na imię? Ma imię Misiu? Jak ma na imię?
Króliś Tuliś to jest.
Króliś Tuliś, ale ja też mam takiego króliś, w sumie to już misia królisia. Misiu. <laughs> Ja też mam misia królisia.
Ja gonię Roberta, gonię, tak? <laughs> Także Jestem
Naprawdę? Ja nic o tym nie wiem.
Zaczynaliśmy w zakopiańskiej kuflotece? Nie, czy nie, w żywieckiej kuflotece. O ile pamiętam.
Oj, tak. O Jezus, to było chyba to prehistoryczne czasy, to 100 lat temu było.
Nie, ale jakoś dobrze się trzymacie po tej kuflotece. To jakoś tak chyba dobrze wam te czasy dobrze wam zrobiły.
Mamy dobre czasy, Dobre kobiety, wiesz, to wszystko, no.
Macie dobre geny. A spróbowałbyś powiedzieć coś innego, wiesz?
No. Dawaj mikrofon, słuchaj.
Dobre,
No teraz mikrofon należy do ciebie, proszę bardzo.
Okej, Adam Skorupa vel Scorpik, koleś, którego znamy się <laughs> tak jak z Dreamerem, no 30 lat. Mieliśmy podobną pasję, troszeczkę, ale wszystkich naszych amigowych muzyków lata 80., końcówka lat 80., komputer Commodore Amiga i oczywiście potem zaczęliśmy dorastać i robić różne rzeczy.
Oj, przepraszam, przepraszam. Mówisz, że ty dorosłeś?
No nie.
No właśnie, chyba że ty.
No właśnie, jakieś głupoty gadasz.
No i kolejnym etapem była formacja Aural Planet, czyli transy, goa, eksperymental, elektronika generalnie. Powiedz coś więcej. W ogóle skąd ten pomysł padł? Od Amigi, od takiej muzyki typowo komputerowej po trans.
Goa
Wiesz co, to zawsze było marzenie. Myślę, że marzeniem każdego muzyka, kompozytora jest wydać swoją płytę. I my wtedy, to był 90, o, nie pamiętam, piąty, zgaduję trochę, żeśmy też mieli takie marzenie, tak? My, bo było nas, wiesz, trzech, też dwóch demoscenowych kompozytorów i stwierdziliśmy, że połączymy siły jako jedna formacja, żeśmy się nazwali Aural Planet, chociaż to chyba się czyta Oral Planet, co brzmi tak, jak brzmi. <laughs> Niedobrze?
<laughs> Nie, to oglądają również dzieci.
No tak, szczególnie tutaj obok. W każdym bądź razie stwierdziliśmy, że fajnie by było taką płytę wydać, muzyka elektroniczna, zawsze nas to kręciło, na każdej, kurczę, wiesz, przytupajce, też na party demoscenowe, to żeśmy zawsze przy jakiś techno tam skakali przy trensach. No i zrobiliśmy swoją płytę. Pierwsza płyta była tak naprawdę taka chilloutowa. To nie były transy, to były ambienty skomponowane w ogóle na pececie, <clears throat> więc wciąż no, przy takich minimalnych środkach, jakie można było osiągnąć, myśmy nie mieli, wiesz, żadnych sprzętów fajnych, kurde, kabelków, milionów tego typu rzeczy, tylko mieliśmy po jednym ubogim pececie i na tym ubogim pececie żeśmy starali się zrobić coś, co by dobrze brzmiało. O dziwo, ponoć dobrze brzmi. Fajną treść żeśmy zrobili, fajne te utwory były pod względem merytorycznym, jakościowo jakoś się obroniły. Także było to po prostu, wiesz, spełnienie takiego młodzieżowego marzenia. No.
Słuchaj, i kolejna rzecz potem, bo w ogóle potem w 90 bodajże piątym roku zrobiłeś pierwszą muzykę do gry, ale tak gdzieś pomiędzy... I Aural Planet też gdzieś to było jakiś tam środek lat 90., a pomiędzy Amigą a... Co?
Ona je kable. Zośka.
Nie ma jedzenia kabelków.
Jezus. Mamy dwa psy, Zośkę i Bożenę.
Ale nie przejmujcie się, bo właśnie z tyłu mój fotel obgryza kot.
Leon nazywa się.
Leon?
Tak.
Siedzi tutaj, siedzi i odwala właśnie manianę, także w pełni was rozumiem.
No jasne.
Słuchaj, ale był taki, była przerwa, no co robiłeś pomiędzy, no wiesz, Pomiędzy końcem Amigi a początkiem kariery muzycznej, no bo to też jak gdyby, bo za chwilę do tego przejdziemy, bo będzie eksplozja.
Super.
Moją karierą muzyczną była Amiga, tak naprawdę. Ja wtedy się realizowałem jako kompozytora, dalej to już była kontynuacja, więc trudno mi powiedzieć, co było między a między, bo to jest przyczynowo-skutkowość. Była demoscena, przez którą zostałem kompozytorem, bo nie wiem, czy znacie tę historię, ale pokrótce, to nie jest mój wybór, że ja jestem kompozytorem, tylko moi koledzy mi kazali, bo bardzo chciałem być w grupie demoscenowej i mówię, weźcie mnie, przyjmijcie, co mogę robić, więc programistę mamy, grafika mamy, ale muzyka nie mamy, to ja będę muzykiem i dlatego jestem muzykiem. Więc jakby <laughs> No więc właśnie, <laughs> no, co robić? I przez tą demoscenę tak naprawdę już wtedy się w tą muzykę bawiłem, sprawiało mi to gigantyczną satysfakcję. Potem demoscenowcy zapragnęli w jakikolwiek sposób przekuć umiejętności na to, żeby mieć kasę. Kasę tak naprawdę na wino, na wakacje, w sensie Gdzieś pojechać pod namiot, piwo, prawda?
Piwo. No dziewczyny to
też, żeby im postawić to piwo.
No oczywiście.
Więc fajnie było móc naszą wiedzę jakkolwiek przełożyć na... <laughs> Znikaj mała.
Dobra, słuchaj. I potem...
A wiesz,
No.
A propos wakacji, to ja bym bardzo chciała jechać do Japonii, bo tam jest...
Byłem w Japonii, jest fantastycznie.
Ja też byłam w Japonii, ale teraz nie mówimy o Japonii. Czy ja mogę się wbić w ogóle?
No wbijaj się, wbijaj się.
Powiedz mi tak, no bo tak jak wiesz, ja nie ukrywam, że ja nie oglądam, nie to, że nie jestem fanem, nie bawię się, nie gram w gry, ale oczywiście interesuję się muzyką, nagrywam z tym oto osobnikiem, elementem dekoracyjnym naszego studia.
Też
Słyszałem, podziwam. Bardzo mi się podoba wasza twórczość wspólna. <laughs>
Dziękuję. Powiedz mi, wiesz, no zrobić, no, mówiąc takim potocznym językiem, muzę do gier komputerowych Wiedźmina, jednej z najbardziej rozchwytywanych gier na świecie, już nie mówię, że film, serial na Netflixie, jak do tego doszło? Jak to się stało?
O, wiesz co, zawsze
Każdy marzy o czymś takim, że tak powiem, strzale, nie?
Moim życiem zawsze jakby rządził przypadek, wiesz.
Aha.
To jest tak, że ja po prostu wcześniej zacząłem i właściwie game dev powstawał w momencie, kiedy pierwszy game dev to byłem ja razem z kolegami. Zrobiliśmy pierwszą grę w Polsce.
Przepraszam, game dev, weź wyjaśnij, wiesz.
To jakby ta branża game development, czyli jakby tworzenie gier komputerowych.
Game development.
Okej.
Tak. Więc de facto, no, jak powiem, że założyliśmy game dev w Polsce, to będzie brzmiało górnolotnie, ale tak to mniej więcej wyglądało.
Oddaj.
I siłą rzeczy wszystkie kolejne firmy, które powstawały, no jakby chciały czerpać, chciały współpracować też z tymi ludźmi, którzy mieli już jakiekolwiek doświadczenie.
To jest moje.
Myśmy zrobili, wiecie, jakieś takie gry prymitywne totalnie, jakieś programy edukacyjne, ale już byliśmy doświadczeni. Więc każda kolejna firma, która powstawała, chciała współpracować z tymi, którzy mają już coś na koncie i ja siłą rzeczy...
I któregoś dnia przyszedł do ciebie Iwiński z Kicińskim SS Captain. <laughs>
Minęły lata i wiesz, jakby od gry do gry, no okazało się, że jestem jedną z najbardziej jakby doświadczonych osób w Polsce. Jeżeli ktoś miałby napisać tą muzykę do Wiedźmina, no to pewnie Skorupa to powinien zrobić, no bo Skorupa pisze generalnie do wszystkich gier w Polsce na ten czas, nie?
Mhm.
Więc tak to mniej więcej wyglądało, tak?
Mhm.
I cóż, no nie zasłużyłem sobie na to tak naprawdę, no bo
Nie mów tak. Dlaczego tak? Dlaczego tak mówisz, nie zasłużyłem sobie na to? Zasłużyłeś absolutnie, no człowieku, no.
Ale czy ty masz w ogóle wykształcenie muzyczne?
<laughs> ja mam... Nie, ja jestem samoukiem i właśnie, wiesz, też jakby
To jest petarda.
Widzisz?
To jest szok.
siłą rzeczy...
Kolejny samouk, tak jak Dreamer, tak jak <laughs> Dragan, <laughs> Andrzej Dragan, tak samo samouk w dużej mierze, tak samo i...
Nie, nieprawdopodobne. Wow. Big respect.
Ale tylko, że też jesteś samouk, czy ty coś tam jednak...
Tak, on jest sam.
Znaczy wiesz, ja się uczyłem gry na pianinie jako dziecko, ale wiesz, no to wiesz, to tylko dziesięciolatek to mało
Bo wiesz co,
Ale uch.
pamięta.
to jest dowód, to jest to, co Andrzej mówił, to, co ty też na pewno mi przytakniesz, przede wszystkim pasja. Jeżeli coś sprawia ci satysfakcję i chcesz generalnie wiedzieć więcej, to żadna szkoła cię do tego nie zmusi. To tak naprawdę samemu wewnętrznie musisz stwierdzić, to mnie kręci, chcę więcej i to jest jakby ważniejsze od tego, żeby chodzić regularnie na jakieś zajęcia, nie?
To jest, słuchajcie, czy możecie mi, bo słuchaj, poznałam Dragana, teraz poznaję ciebie i powiem wam tak, że moje myśli, to co teraz słyszę od ciebie i co słyszę od Dragana, to dokładnie, absolutnie się z tym zgadzam i jakbyście wypowiadali słowa, moje myśli. I to jest coś fenomenalnego, że pasja to jest jedna z znaczy wiadomo, że nie każdy ma tyle szczęścia, czasami, tak jak mówisz, przypadek, okoliczności, odpowiednich ludzi, które spotykasz wiesz, na drodze. Może łatwiej jest po prostu też wam facetom, nam babkom jest trochę, <laughs> no nie zawsze jest łatwo, no z różnych, nie no tak jest, Robert, no bądźmy szczerzy.
Oj.
W naszym tak zwanym babskim, nie?
Ja absolutnie się z tobą nie zgodzę się z tobą absolutnie. Macie takie atuty, których my faceci nie mamy niestety.
No ale też, ale no co, że mamy cycki, no to <laughs> no nie zawsze możesz,
<laughs>
Chociażby, no.
ty też już masz.
<laughs>
Zrób coś z tym.
No ale ja też mam i nikt na cyce mnie nie bierze, niestety. Co robić, no. <laughs>
Ale słuchaj, właśnie przerzuciłeś się na muzykę symfoniczną, czyli aranżacja, co dla mnie jest, wiesz, ja też komponuję, też produkuję i tak dalej, ale zrobienie aranżacji muzyki symfonicznej, rozpisanie tego na instrumenty i tak dalej, to jest absolutny, póki dla mnie, kosmos.
Na instrument.
Mhm.
Jak?
Wiesz co, to jest znowu kolejne spełnienie marzeń i jednocześnie takie dowartościowanie się, i gdyż ponieważ no, zaczynałem na komputerze, tak, zaczynałem na komputerze i zawsze sobie marzyłem i tak się wściekałem, kurde, inni to mają lepiej, bo mają syntezatory, mają mnóstwo kabelków albo grają na jakimś instrumencie. I takie parcie, wiesz, wewnętrzne właśnie odczucie, że ja też bym chciał, żeby moja muzyka trochę lepiej brzmiała, bardziej brzmiała, żywiej, naturalniej. I rzeczywiście tutaj jakieś ruchy zawsze, wiesz, czyniłem, że chciałbym nagrać cokolwiek z człowiekiem, który jest instrumentalistą. Ja nie jestem instrumentalistą, jestem kompozytorem, nie umiem grać na niczym. Tak naprawdę gram dwoma palcami. W związku z tym zawsze...
Ja to zawsze mówię i umiem grać na pianinie, ale nie jestem pianistą.
Okej, a czy, słuchajcie, czy mógłbyś wpuścić fragment...
Mógłbym.
Właśnie...
Ale fragment czego?
Wiedźmina.
Wiedźmina, muzyki, którą
Tyle moje. Tyle moje.
No twoje, twoje.
No nas tam przy Wiedźminie to było, tak? W zależności w którym, kurde, okresie czasowym, tak?
Słuchaj, ja puszczam teraz to co jest, było koncert symfoniczny.
Aha. Owszem, miałem przyjemność, moja muzyka była grana podczas Festiwalu Muzyki Filmowej w Krakowie w 2000, tutaj nie wiem, ale mam nadzieję, bo chyba 2 czy 3 lata później już była grana muzyka z Wiedźmina trzeciego, już nie mojego autorstwa.
To jest, leci właśnie z Wiedźmina trzeciego, z tego bodajże to co Dziki Gon.
Aha, no to nie jest moje tak naprawdę, jest tam, usłyszeć tam można moje tematy przewodnie z gry, no bo wciąż muzyka w trzecim Wiedźminie była w dużej mierze oparta na tych tematach wymyślonych do jedynki i sukcesywnie kontynuowana, natomiast no ja już nie brałem udziału w trójce, także żeście się nie przygotowali.
To ty, Robert, dałeś ciała, nie wstyd ci?
Moja wina.
Okej.
Przykro.
No wiesz co, Robson, taka wtopa?
No dobra, no.
Niedobra, no daj spokój,
No ale słuchaj, no... Dobrze, no.
Niedobrze, przeproś kolegę.
No przepraszam, zachowałem się. <laughs> Ale ładny mamy dach. Słuchaj, ładny mamy dach. I słuchaj, i jest potem kolejna rzecz. Jesteś odpowiedzialny za reklamy znaczy muzykę do reklam oraz, co się dowiedziałem, również muzykę dla wszystkich kanałów w telewizji Al Jazeera.
No tak, to jest jakby kolejna przyczynowo-skutkowość, nad którą zupełnie nie ma kontroli, czyli totalny chaos. Ale rzeczywiście tak się moje życie potoczyło, że pewnego dnia zadzwonił do mnie pewien człowiek właśnie z kraju Katar, przedstawił się, że się nazywa Mohamed Malak i jest z Kataru i że chciałby, żebym się tym zajmował, i stwierdziłem, że to jest w ogóle ultra niezły joke, tylko kto tak śmiesznie mówi, jak chłopaki, że kierunkowy jest taki dziwny. Ale po dwóch czy trzech telefonach, jak powiedziałem, dobra, dobra, śmichy, ale jeżeli robić, to jakąś zaliczkę, czy coś, te pieniądze się pojawiły na moim koncie, stwierdziłem, że shit is real.
Shit is real. Ale słuchaj, ale to też są inne, muzyka arabska to też są inne gamy. To jest inna stylistyka układania melodii, kładzenia akordów i tak dalej. Musiałeś zrobić research.
Wiesz co, Al Jazeera bardzo chciała mieć europejski kanał, europejski kanał, światowo, nie bardzo stacjonarny, lokalny, z tym pewnie stąd też wybór kompozytora właśnie nie lokalnego, a bardziej właśnie w innym kierunku. Ja próbowałem generalnie robić jakieś takie, wiecie, ludowszczyzny, takie jakieś rzeczy, które by powodowały, że ta muzyka będzie brzmiała po tamtejszemu. Okazuje się, że moje wyobrażenie muzyki katarskiej jest bardzo dalekie od rzeczywistości. Dostałem z rypy, jak mało, że im taniec brzucha generalnie prezentuje, że co w ogóle jest. Więc tak, wtedy zacząłem robić research bardzo, bardzo poważny, żeby sobie zdać sprawę z tego, jaki fail zaliczyłem, więc potem już unikałem bardzo, bardzo tych gam na ich życzenie, co w sumie fajnie wyszło, tak mają teraz tą muzykę bardziej współczesną i nie są kojarzeni właśnie z typowymi instrumentami. Pomimo tego, że tam się pojawiają, ale bardzo, bardzo szczątkowo.
Słuchaj, czasami gadamy sobie na fejsie i któregoś momentu, któregoś razu zaczepiłeś mnie i powiedziałeś, że twoja żona robi fantastyczne Laleczki.
laleczki. Są piękne, widziałam. Masz jakąś robcową...
Tak, tutaj Przygotowałem, bo jak tu leci slideshow i są różne zdjęcia.
przygotowałeś się? Adama też.
To również te laleczki. Ja w międzyczasie wezmę, ty się popytaj o laleczki, a ja zaraz więcej zdjęć znajdę.
Pytaj się o laleczki, no po prostu, wiesz co, Robert, jesteś absolutnie nieprzygotowany.
Jestem przygotowany, one są śliczne.
No to...
Super, super.
Przepraszam.
Strasznie wam dziękuję za to pytanie, bo to naprawdę strasznie miłe z waszej strony. Ale to jest ciekawy rozdział, w którym też biorę udział. Pierwsze próby mojej żony to też było tak, że ja wracając po ciężkim dniu orkiestrą symfoniczną generalnie siadałem z nią na kanapie, serial i razem z nią upychałem generalnie tam, wiesz, do tych laleczek, wiesz, tą linę całą. Więc tak, no, żona jest lalkarzem od ładnych paru lat, za sprawą naszych dzieci. Też totalny przypadek, była właścicielem agencji reklamowej i stwierdziła, że fajnie było coś robić dla dzieci pierwszą lalkę. Notabene przeze mnie, bo grałem w Metal Gear Solida i ją to strasznie nudziło, a już miałem 120 godzin na liczniku. <laughs> Tak.
Okay.
Więc Metal Gear Solid jest tak naprawdę dla którego moja jest lalkarzem obecnie, bo wtedy właśnie złapała za igłę nitkę i kazała sobie maszynę do szycia, stwierdziła, że ona spróbuje coś dzieciom uszyć. Nigdy nie próbowała i co by było, gdyby. No i tak to wyglądało wtedy. Potem długo, długo się różne rzeczy dziwne działy. Znajomi internauci, no na pewno to też ciekawa akcja. Na moim profilu facebookowym pokazuję lalkę żony, co o tym sądzicie. W życiu tyle lajków nie dostałem, co za zdjęcie, jak się chwaliłem, ej, do Al Jazeera pracuje 5 lajków. Ej, patrzcie na lalkę, 150 lajków, nie? I znajomi generalnie, wiesz, fajną muzę robisz, ale czy Kaśka by zrobiła lalkę dla moich dzieci, nie?
Wow. A powiedz mi, gdzie te lalki można Kupić na przykład?
To Kaśka ma sklep normalnie internetowy i polecam serdecznie. Nie wiem, na łamach.
Podaj Można, tutaj u nas wszystko można.
Okej. Firma się nazywa Lulu Dolls i na Facebooku i na Instagramie, i na Facebooku, na Instagramie i strona www i w ogóle wszędzie, gdzie się tylko da.
Będzie w opisie.
Moja Katarzyna jest. Także zapraszam serdecznie. Że tak powiem, żeby też trochę się ogrzeć w tym świetle mojej żony, że ja jestem odpowiedzialny za te zdjęcia, bo o ile Kaśka szyje, to ja wieczorem biorę wino i te modelki zabieram generalnie na sesję zdjęciową, więc pijemy razem wino, one mi tam odsłaniają kolanko, no i tak sobie razem siedzimy i spędzamy wspólnie wieczory.
Fajnych masz kumpli.
Co nie?
Prawda?
No, bardzo.
Prawda?
No, pomyślał, jeszcze do ogolenia będzie może Brent, może jeszcze Degenerat, Może ktoś jeszcze, no.
No.
No, ale wasze losy też są pokorbione. Co wy na Malcie robicie? Co tu się w ogóle wydarzyło?
Słuchaj, To tu się wydarzyło, to wiesz co, to nie na ten stream, to jest na osobny temat, słuchajcie, na książkę. Ja do dzisiaj w ogóle nie wierzę, że jeszcze tutaj, że tutaj tak naprawdę mieszkamy.
Ale zobacz, jaki fart. Kupiłem Monice bilet na kilka dni przed zamknięciem wszystkiego kwarantanną całego świata. I przyjechała, tak to by siedziała w Warszawie w domu.
Słuchaj, ja bym była zaopiekowana, to się mnie martw.
W maseczce by siedziała tam jeszcze gorzej niż tu.
No to prawda.
No.
Robert, ostatnie pytanie, bo taki mamy Taki mamy klimat.
Taki mamy czas. Taki mamy klimat.
<laughs> Taki mamy klimat.
Dawajcie, dawajcie, dawajcie.
Tylko się postaraj.
Nie no, polecę absolutną standardem, jakie plany, co następne, no bo po prostu wiesz, gry, reklamy, laleczki, czy coś jeszcze, czy może jest... Może jakaś dziedzina, której jeszcze żeś nie odkrył, a chodzi ci po głowie.
Wiesz co, całe moje życie to jest jeden wielki przypadek i tak swoje życie określam jako człowiek dryfujący w sztormie wielkim, który nie ma zupełnie kontroli nad tym, co się dzieje. Dobrze, że ma głowę nad powierzchnią wody. Jakiekolwiek moje plany, cokolwiek sobie planowałem w życiu, nigdy mi nie wyszły. Nigdy mi nie wyszły. Natomiast to, gdzie jestem w chwili obecnej, też jakbyś mi powiedział 3 lata temu, że tak będzie, to bym się nieźle obśmiał. Tak naprawdę. Więc jakby takie pytanie mija się z celem, absolutnie nie mam planów, nie mam marzeń, bo wiem, że to i tak wszystko jest o kant tyłka rozbić. Chciałbym tylko, żeby miał dalej tyle szczęścia w swoim życiu, co mam i żeby po prostu ta moja przygoda fantastyczna się po prostu nie skończyła nagle, tak, bo jest fajnie.
No tego ci życzę i mam nadzieję, że jak z moim mężem elementem dekoracyjnym pojawimy się na polskiej ziemi, to pozwolisz, że zabierzemy was na wino.
I vice versa, no słuchaj, jeżeli będzie...
No super, zapraszamy serdecznie. Zapraszamy Serdecznie będzie fajnie.
Przyjedziecie na Maltę któregoś...
A ja jedziemy na Maltę? Na Maltę? Na Maltę, no kraj, w którym mieszka Robert i Monika. Nie, sorry, nie jedziemy.
<laughs> Dobra, okej. Słuchaj, dzięki jeszcze raz, Adam. Bardzo przepraszamy za wtopę. Myślałeś, że co, że już o tym nie przypomnę, a ja jestem trochę wredna, to wiesz. Przepraszamy za małe niedociągnięcia wizerunkowe tutaj, prawda?
Nic nie było, było super.
Ja się zestresował.
Nic się złego nie stało, generalnie i tak prawdę powiedziałeś, tak?
Cicho. Adam, całujemy mocno z Malty, zostań z nami, możesz nas udostępniać, możesz patrzeć, o czym tutaj będziemy jeszcze z małżonkiem rozprawiać, bo że nie ukrywam, że nawet mam taką parę takich fajnych tematów, włącznie z teorią spiskową. Ale jak masz ochotę, to zostań z nami, będzie ciekawie, a teraz będę coś śpiewać.
Dobrze, to...
Cudownie, chętnie was posłucham. Bardzo wam dziękuję za zaproszenie. Już wieści o tym, że czynicie takie rzeczy, już rozpuściłem demoscena, was zaczyna was oglądać.
Wow.
Także generalnie, co i jak, tam chłopaki generalnie komentują, oglądają.
Cool.
Dziękuję, życzę wam powodzenia i życzę wam więcej fajnych streamów z takimi fajnymi ludźmi, jak ja.
Tego i właśnie sobie też tego życzymy.
Dobra, trzymajcie się ciepło.
Cześć. Cześć.
Na razie.
Ej. Cześć!
No.
Ja nie wiedziałam, że ty masz takich... Dlaczego tych swoich kolegów tak trzymałeś w ogóle w przez tyle lat jakiejś pieczarze?
Przez tyle lat, No bo słuchaj, Scorpik jest z Wrocławia, teraz mieszka w Warszawie,
Ale to nie ma znaczenia, gdzie, czy we Wrocławiu, czy w Radomiu, czy w Koszalinie, czy.
Wiesz, no.
Po 15 latach dowiaduję się, że masz takich fajnych kolegów? Bez podtekstów.
No. Super kolegów, no.
No.